Witam Państwa, Michał Kowalski, radca prawny, Portal Oświatowy. Zapraszam na podsumowanie najważniejszych artykułów zeszłego tygodnia. Proszę Państwa, w portalu oświatowym bardzo często, w poradni portalu oświatowego zadawano pytanie dotyczące rozliczania dodatku za wysługę lat dla nauczyciela w przypadku zatrudnienia więcej niż jednej szkole. Postaraliśmy się temu wyjść naprzeciw i wyjaśnić wszystkie niezbędne kwestie, zagadnienia związane z takim rozliczaniem dodatku za wysługę lat, bo niestety nie jest to takie proste, nie jest to oczywiste. Przepisy są niejasne, budzą wiele wątpliwości interpretacyjnych, poza tym nie wszystko jest w przepisach też uregulowane. Przyjąłem, że przedstawię dla Państwa 7 reguł obliczania stażu pracowniczego na potrzeby nauczycielskiego dodatku za wysługę lat i wszystkie te reguły dla Państwa przeanalizowałem. Między innymi poruszyłem temat, czy można zaliczyć bieżący okres zatrudnienia z innej szkoły, bieżący, czyli trwający. Otóż nie można. Ta kwestia jest wyjaśniona, dlaczego tak jest, wyjaśniam to w artykule. Druga kwestia to brak możliwości pokrywania się zaliczanych zakończonych okresów zatrudnienia. A co do zakończonych okresów zatrudnienia, to kluczowym tutaj zagadnieniem jest podział na podstawowe i dodatkowe miejsce pracy nauczyciela, który pracuje w więcej niż jednej szkole. Gdzie można zaliczyć okresy zatrudnienia? Co jeżeli są zaliczone w podstawowym miejscu? Czy można je zaliczyć w dodatkowym? Co do tego ma wymiar zajęć nauczyciela? Co się dzieje w przypadku, gdy nauczyciel pracuje w trzech szkołach? Kolejna sprawa, jak podejść do sytuacji, w której nauczyciel pracuje w szkole i poza szkołą, albo w szkole i na stanowisku niepedagogicznym? Co w przypadku przeniesienia służbowego? Co w przypadku wzięcia urlopu bezpłatnego w celu podjęcia zatrudnienia w innej szkole? Te wszystkie przypadki nieoczywiste, dla których nie przewidziano rozwiązania w przepisach, staram się dla Państwa wyjaśnić w artykule. Proszę Państwa, kolejna sprawa to również dość wątpliwe zagadnienie. Stosowanie karty nauczyciela w szkole niepublicznej. Które przepisy stosować w karty nauczyciela, a kiedy trzeba sięgać po kodeks pracy? Odpowiedź na to pytanie tkwi w artykule 91b ust. 2 karty nauczyciela, no ale oczywiście zamiast ten przepis analizować, a jego analiza jest dość żmudna, lepiej sięgnąć do naszego artykułu. Między innymi kwestie niekaralności w szkole niepublicznej, kwestie awansu zawodowego, oceny pracy, odpowiedzialności nauczyciela. To wszystko Tak jak w szkole publicznej samorządowej, tak też jest stosowane w szkole niepublicznej. Jest też pewna grupa przepisów, która jest stosowana względem nauczycieli zatrudnionych w wymiarze co najmniej połowy. I tu na przykład może być to kwestia przyznania medalu Komisji Edukacji Narodowej, kwestia zaopatrzenia emerytalnego, chociaż to już tak w zakresie mniejszym. W pewnej części też oczywiście awans zawodowy, bo wymiar co najmniej połowy jest niezbędny do realizacji przygotowania do zawodu. No i obowiązek zatrudniania specjalistów, to jest też ważne zagadnienie. I tu akurat odesłania dla szkół niepublicznych nie znajdziemy w artykule 91b Karty Nauczyciela, tylko w 42d, taki troszeczkę przejaw niekonsekwencji ustawodawcy, no więc trzeba na to zwrócić uwagę. I to wszystko, proszę Państwa, prezentujemy w tabeli, także zachęcam do skorzystania z artykułu. Jest w nim przejrzyście wyjaśnione, jakie rozwiązania z karty nauczyciela są stosowane w szkołach, przedszkolach i placówkach niepublicznych. I na koniec inne zagadnienie, jak przygotować program wychowawczo-profilaktyczny na nowy rok szkolny. Przepisy dotyczące programu się nie zmieniły, wciąż obowiązują te same regulacje, to samo rozporządzenie. Niemniej jednak zaprezentowanie wskazówek praktycznych, jak przygotować ten program, wydało się nam w redakcji bardzo uzasadnione i celowe. No i w tabeli, przede wszystkim w tabeli odpowiadamy na pytania, jakie kwestie powinny znaleźć się w programie, co on powinien obejmować, jakie elementy, jak go uchwalić, czy jak go zmodyfikować. I to oczywiście wszystko wraz z wzorem programu i uchwały Rady Pedagogicznej w sprawie tego programu. Także gorąco zachęcam do lektury i do korzystania z naszych wzorów dokumentów. Do zobaczenia.